Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj film z siania, testy nowego nabytku, który no kupiliśmy, nowy siewnik. No, no tak jak mówiłem, gdy go prezentowałem na filmie, no to był zakup. Głównie z powodu, że mamy mniej, mamy dużo też ciężkich gleb, bo na przykład tutaj kamień, bo ja, yy, że mamy dużo ciężkich gleb, taka jest prawda, i że, że mamy ciężki gleb z tego powodu, że kupiliśmy siewnik z broną aktywną, z broną aktywną, siewnik z broną aktywną, żeby te bryły przed siewem przykładowo rozwalać. Wiecie, no wiecie o co mi chodzi. O. To akurat siejemy na piątej klasie teraz, bo to się nie, nie robię, nie sieję u siebie. Ja tam owiec my będziemy gdzieś siali, nie wiem, za... Kurde. Nie, nie wiem. Może za dwa tygodnie, tydzień. No jeszcze no nie wiemy. Dokładnie. My nie wiemy. Butelka jakaś, dobra, bo kamień to ten, to bym wyszedł. No, no właśnie, nie widziałem. Yy, no. U siebie owiec to gdzieś będę siał. U, no mówię, za tydzień, dwa my na torfach siejemy owiec, żeby był ładny też z tego względu. A tutaj cioci sieje. Cioci sieje, ile tu ma? Trzy, no cztery hektary owsa. Będzie miał, bo już jeden kawałek zasiałem, taki fajny, prosty, długi. A ten to już, już mi się nie chce, bo za chwilę nakręcanie to masakra. Jeszcze mam do zasiania hektar jęczmienia i hektar yy, pszenicy. Jarę, jarę oczywiście. No. Wiadomo, tam trzymam obroty, bo to nas spręża na powietrze, wiecie, napędza wysiew. To mam około tysiąc sześćset obrotów, dziewięć, prawie tam dziewięć na godzinę. Tam dziesiątką. Elegancko. Się cieszę też, że jak mieliśmy ten siewnik Pottingera na przykład na testach, no to na przykład yy, te szóstka nie dała samego pustego, pustego Pottingera podnieść.
Pustego Pottingera nie dało rady podnieść te szóstką, a z pełnym to już w ogóle, a tutaj pełen owsa, wiadomo, no choć owiec jest wiadomo lekki, ale i tak, że po drodze w ogóle nic nie buja, nic, no to kurczę, dlatego jesteśmy też zadowoleni, bo fajnie, że wreszcie coś te szóstka będzie, że se posieje, bo tak to te siódemka to, a tak te szóstką se pomału, fajnie. No, no i też mówię, zadowoleni, bo normalnie teraz mamy porządny siewnik, a nie uniepolone, że tam czasami były takie, że, by, że na przykład sialiśmy, on nie siał nam, były takie, a tutaj ładny kwernelant, akord, co chcieć więcej od życia. No. Tam się ile siejemy? Ustawiłem go na dwieście dwanaście, tak mi wyszło, to mówię, dobra, tam miało być dwieście dziesięć, mówię, te dwa kila, dwa kila w tą czy w tą na hektar. Też mogę trochę prościej siać, ale dobra, już nic nie zrobię. Tamten kawałek jakoś prostszy, bo tutaj, no to bez, po bezorce jest. Bezorkowo, obornik jeszcze był dawany pod to. Tak, baliśmy, bałem się o to chyba najbardziej, że będzie mi się, bo tu jest wiadomo piach, piąta klasa, że będzie nam się zapychał na wale na przykład, czy za głęboko pójdzie, że to, że będzie się zapychał, ale na razie też może, że jest wilgoć, to może dlatego. Jestem ciekawy, jak będzie susza i będzie, jak, jak się będzie sprawdzał. Ale szczerze, jestem też zadowolony z tego bezorkowca, bo mówię, myślałem, że będę skakał jak ping-pong jakiś, że jak kuleczka ping-pongowa, ale zaskoczenie jest miłe, że nie, że jednak, że jednak nie, że się nie wytrzęsę. O, ale kurczę, teraz przynajmniej będziemy mieć ładnie, ładnie wreszcie swoim siewnikiem zasiane, bo tak to jak sialiśmy zboża, to teraz mieliśmy tego Pottingera na testach na, na takiej największej glinie, a raz, a raz to najmowaliśmy, bo mówimy swoim nie ma co redlicowe, yy, no stopkowe, te redlice, jakoś tak to się nazywa, bo tu są talerzowe. Tylko szkoda, jedyny minus tego siewnika jest taki, że na gliny, może, mo, a może dorobimy, może dorobimy, no to kółka, kółeczka dociskowe. No ale jedynie ten siewnik był głównie z tych względów kupiony, bo był w dobrych pieniądzach, bardzo dobrych pieniądzach kupiony i dlatego go zakupiliśmy. I już nie patrzyliśmy nawet, że nie ma tych kółek dociskowych, może dorobimy, bo naprawdę na glinach no powinno być. Powinno być.
Więc no zobaczymy, jak to, wy, jak to wyjdzie. Dobra, jeszcze dwa stomicy z powrotem, zrobię przejazdy i wyjdę zobaczyć, jak tam nasiona owsa. Tam też drugi raz, drugi raz w życiu sieję zboże. Kukurydzę siałem, ale drugi raz w życiu sieję zboże. No tam wiadomo, się mi to umiem ustawić, to to, ale fajna robota. Zawsze oj, ojciec siał. A ja tutaj oporowca udaję. Oporowe siewy dwa tysiące dwudziesty trzeci. dwa tysiące dwudziesty trzeci można za rozpoczęte. Trzeba tylko czekać na pr- takie prawdziwe siewy, jakie my mamy wiosną, to jest kukurydziane. Jak siejemy przykładowo, w zeszłym roku mieliśmy sześćdziesiąt, tam prawie siedemdziesiąt hektarów kukurydzy. W tym roku jest, będzie prawie osiemdziesiąt. Uprawy, bo my jesteśmy leniwi. Jesteśmy leniwi, siejemy uprawy dla leniwych, tak, czyli kukurydzę. Można, nie no, na razie w rzepak we, we, weszliśmy, to już nie można tak powiedzieć, bo już dzisiaj na co? Boże, zapomniałem na, na tego robaka takiego. No wczoraj, pry, przedwczoraj pryskaliśmy, dzisiaj też jedzie. No już chyba, już pada, już padać nie ma. To ten, dawki wysypane. Na rzepak sypnęliśmy sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt w czystym składniku. Dokładnie sto dziewięćdziesiąt dwa w czystym składniku. No według mnie to jest jednak bardzo dobra dawka. No i liczymy na plony. Jak syp, powiem tak, jak, jak sypie nam w pierwszym roku, gdy my nie mamy jakiegoś doświadczenia w rzepaku i nam rzepak sypie powiedzmy trzy, osiem, cztery, bo wiadomo, na naszych ziemiach nigdy nie było rzepaku, nigdy nie było, nigdy nie było rzepaku, nigdy nie było rzepaku, co jeszcze mogę powiedzieć? Eee, nigdy nie było rzepaku. Kurde, miałem to na końcu języka. Dobra, już. A, i dobra, i bardzo dobra, i bardzo dobra ziemia też jest, bo dwójka, trójka, no to według mnie no nie mamy, nie mamy co narzekać, no to powinniśmy liczyć na plony, bo jakbyśmy zasiali na czwartej klasie, jak w przyszłym roku mamy plan, no to no nie byłbym, nie byłbym, yy, jak to nazwać, że, o, że jakby, kurczę, Wypala mi słowo. No jakbyśmy zasiali na czwórce i wysypał trzy tony, to byśmy byli zadowoleni. Ale, ale już na takiej dwójce, trójce, no to liczymy wiadomo na lepsze plony. Bo jednak to jest lepsza ziemia, nawożenie porządne, no to... No jako, mówię, jak w pierwszym roku nam sypie trzy, trzy, osiem, cztery tony, to według mnie powinniśmy się cieszyć jak głupi, no bo zero doświadczenia w rzepaku mamy, no nie ukrywajmy, nigdy nie, nie sialiśmy. Jeszcze przy okazji mam chęć w groch wejść, bo wiadomo, wysokobiałkowe, nie, nie ma jakiegoś dużego nawożenia, trzeba myśleć trochę tak, żeby no tyle kasy nie wydawać na nawozy, bo wiadomo no, jak to, jak to jest z cenami aktualnych zbóż, że przez aktualnie Ukrainę są ceny jakie są. Z tym nie poradzimy, my już całe zboże na szczęście sprzedaliśmy, ale pszeni-, pszenicę, dobra, idę zobaczyć yy, ile tam zboża, bo ile tam zboża jest. No, my całe szczęście zboże sprzedaliśmy, no ale to tak pszenicę po tysiąc sto. No wyszło, bo jeszcze po odliczeniu depozytu, żyto tysiąc chyba dwieście prawie, tam sprzedawaliśmy w październiku chyba, czy w listopadzie. No jedynie na kukurydzy to wyszliśmy, bo po, po tysiąc sprzedawaliśmy, a teraz ci co skupywali od nas przykładowo, czy tam inne skupy, skupywali po tysiąc kukurydzy, to teraz sprzedają po tysiąc, tysiąc dwadzieścia, tysiąc dwadzieścia sprzedają suchą. Idealnie starczy, o Boże, jeszcze zostanie od cholery i od cholery zostanie. Dobra, gro. No. Tak to wygląda na tej polskiej wsi. Jest teraz plan też taki mamy, że zakup nawigacji, ale to raczej na przyszły rok już może będzie, bo tak mnie kusi, nawigację kupić jakąś i zobaczymy. U nas by się, u nas to by się raczej sprawdziła nawigacja, dlatego myślimy przyszłościowo już. Więc no, dobra. Widzimy się, jak już będę siał albo jęczmień, albo pszenicę, wtedy się też włączę dalej. Dobra. Ja robię praktycznie może przedostatni przejazd, bo tam yy, zboże ze centrali, co ma wzięte ciocia. No ale teraz musimy, bo powiem, zobaczyć tam ile zboża mamy, czy wszystkie tam yy, redlice lecą, ale tutaj zaraz może być ciekawie. Góra, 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 góra! Góra. No właśnie, ciekawie tu jest. Mokra jak cholera. Ale akcja. Idzie, idzie, wyszedł, dobra, z bagna wyszedł. <laughs> No, ciekawie. Yy, no. Dobra, yy, chodzi bardziej o to, Yy, ciocia mnie yy, ten, że zboże z centrali już wysieliśmy. Ja robię teraz ostatni przejazd yy, z centrali tym. No ale nie ma czego jeszcze? Yy, nie ma więcej, bo tam jej yy, patrzy, myślała, że ten, ten stary zesz, zeszłego roku weźmie, zasieje, ale niestety nie zasieje tego z tego powodu, co tam zeżarło czy coś tam jakaś, no po prostu, wiecie, to jakaś choroba. No i tak to wygląda. No ale nie myślałem, że to jest tak mokro. Ja wiedziałem, że tamten kawałek, gdzie jest żyto nasze, tam jest nasze, no to, że tam, tam to jest bagno, ale że tutaj też jest takie masakra. Też przez te, może też jest to bagno przez te, te, te wiatroki, bo y, wiatraki nastawiali, drenarki bo prze, prze, y, prze, przewalili i to tak później też wygląda. Idę zobaczyć, czy mi jeszcze starczy na jeden przejazd tego zboża, bo na ten mi na pewno starczyło. A tak to nie, nie jestem pewien, czy mi starczy, jak nie to no jadę po prostu i, i tyle, no co zrobię. A szkoda. Ale New Holland, szczerze, tu w orce, bo to jest w orce, no jak widzicie, bo miało być powukowane, a tam też nie chciało się nam, bo ja miałem też tu powukować cioci, ja mówię, dobra, tam tak się zasieje, no i było trzeba powukować, bo no New Holland pierdzi. Yy, wiadomo, później go zrobiłem tą bronę, żeby tą orce, wiadomo, ale posłuchajcie, jak on, patrzcie, czekaj, otworzę szybę, jak on chodzi. No. I, ta, i tak to wygląda. Dobra, aż, a. Dobra, wyjadę tylko tak. Stawię się, bo może mi starczy, może nie, a najwyżej to nakręcę. Życie. Dobra. Tam jest bagno, mówię, jak cholercia. O. Szczerze, z pełnym wątpię, że tam bym przyjechał. Naprawdę wątpię, żebym przyjechał tam z pełnym. Bo kurczę, no jest lipa straszna tam. Dobra. Szybkie zobaczenie. Yy, a, to wyłączę. O, Opa! Zobaczymy, ile tam jest zboża. Jest zboża. Tej, starczy mi jeszcze na jeden przejazd. Jeszcze tu wygarnę. Starczy. Gro, to i jedziemy do chaty. Szybciej wolne się przynajmniej zrobi. Dobra. To, opa. Hop. O. Oporowo. Tu jeszcze jest ten ładny kawał też do siania. Te pole tak się scina, jak ja tego pola nie lubię. Czy to hit jakiś? Znaczy Polsce to ślicznie wygląda. Naprawdę, o kurde, auksa prawie wyrwałem. W Polsce to naprawdę ślicznie wygląda. Ale no... No wiecie jak jest. O. Pracownik. Proximum. O. Też chłap jak czołg. Paliwa to chłap jak czołg. Czy to naprawdę? Siad. Skoczył czy nie? O, dobra. Naprawdę zobaczył, ile zboża. No. Ja, no mówię, że te. Do końca i koniec. No i wszystko. I na i do domu. O Boziu. Tyle przejada, ale naprawdę jestem w szoku. Wiedziałem, że to jest takie bagie, bagienko, ale nie, że, że, przez, że tutaj, ale tu aż w szoku jestem. Naprawdę w szoku. Się odwaliło. Dobra, zaraz redukcja od razu na mniejszy bieg. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. I... I ognia. I mówię, przejdzie. Przejdzie, przejdzie. O, góra, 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 góra. Góra. Ja pierdzielę.
Dobra, wyszło. O! Przemyśl coś zrobił pożytecznego, kolejną rzecz. Bruzdy powyrównywał. No to jest plus. Dobra, tak no jadę. Ja pierdzielę. Dobra. Tak, tak, tak. Ja tam się nie będę te... Dobra. W tym filmie to już na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnych filmów. Na razie i cześć.